Co jest do licha? Jest prąd, ale ja jestem odizolowany, mam suche sandały. Idziemy. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Drodzy internauci, zapraszam was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. <laughs> Nie, tu nie kamerować tego. Uch, zołzy, zołzy, zołzy. Nie wiem, gdzie z tym się wbić. Nie kameruje pan tego, ja to wyrzucę za drwalkę i tyle, bo tam, co wie pan, kogo to co obchodzi tam. Kogo to obchodzi tam.
Co pan będzie robić?
Kosić nie dojady. To jest jak krowy się pasą na polu. Wiadomo, że puści się pierwsza trawa. Na wiosnę tam trochę wilgoci było trochę więcej, to szybko dość odrasta i krowy to czego krowy nie, jak to się mówi, nie wypasły, to trzeba skosić i wywieźć. O, trzeba wody trochę dolać, bo woda odparowuje.
Aha. To pojechać, to pojechać, ale trzeba zobaczyć, jakie tam są noże. Tu jest dobrze. A, z fartucha na łeb cieknie, widzi pan. W ziemi sucho, a na fartuchu woda jest i na łeb cieknie. Czy cię szlak nie trafi? Na fartuchu się zatrzymało. I kapie na łeb. A w ziemi sucho. Fuh. One są, ale to wszystko z wymiany. Ja w tym roku nie kupiłem ani jednej paczki nożyków. Tylko wszystko na odzysku. Naostrzyłem i jechałem. Na drugi rok kupię jakąś tam paczkę. Czyli tu można sobie wybrać te, co mają lepsze kanty. Raz, dwa, trzy. I polecieć na szlifierkę. 4, 5, 6. Dobra. Tam jest nieduży areał pola. Raz naostrzyć i się skosi.
Jakoś kurde ciemnawo tu dziś, cholera jasna. Noże do kosiarki, nie do szlifierki. Noże do kosiarki. Będę ostrzył noże do kosiarki rotacyjnej. Muszę sobie okulary kupić nowe, bo te okulary wszystkie są już poza tego. Pozalepiane opiłkiem. Uaa.
Nie poparzył się pan?
Nie. Nie. Moje ręce? Nie. Nie, absolutnie. Ja mam grubą skórę. I nieprędko do mnie dochodzi. Ciepło nieprędko do mnie dochodzi. Z zewnątrz. <laughs> To już wie pan. Tam, gdzie moja ręka wytrzyma, tam inna ręka nie wytrzyma. <laughs> Tak już jest. Dobra. No. Założyć <clears throat> noże i zapinać ciągnik. Dobra jest. Co jest do licha? A tu on jest, tu. Dobra. No ten lepszy na tą stronę. Osłona, bo jak coś wyrzuci, nie wolno być, a tu z kamerą trzeba będzie z daleka. Wie pan, jaki jest promień? 40 metrów promieni pracy maszyny. Tak.
Z ciągnika może coś nagra.
No może coś z ciągnika, wie pan, gdzieś z daleka, bo... Jeszcze powiem panu, broń Boże, jak będę kosił pierwszy raz przy miedzach, bo złapie spod miedzy jakiś kamyk mały i naprawdę daleko wyrzuca.
Go wystrzeliwuje, tak?
Wystrzelewuje mnie, przewód na ciągniku paliwowy przeciął kamyk na jumzie, kosiłem jumzę. I myślę sobie, co jest do licha, koszę, jadę pod słońce, fontanna z prawej strony. Ja już to mówiłem.
Kurde. Paliwo między filtrami. Tam przecięło mi przewód, metalowy przewód. Szóstka bodajże. Jak nie nawet chyba ósemka, bo to Ruscy to oni tam materiału nie żałowali, no i tam u nich wszystko grube. Bo to przecież ciągnik rosyjski, radziecki. A ono cholera, wie pan, cienki jakiś kamyk spod kosiarki strzelił. No i przeciął przewód, jak nożem. No i mówię tak, a jakby komuś to w głowę czy coś, no to śmierć na miejscu. Były przypadki, że szybę w ciągniku to dużo komu. Kamyk, pyk i szyby nie ma. Albo jak ten 60 kosił i pokrywę rozrządu na silniku. Kamyk przebił. Dziurę zrobił, olej zaczął, wie pan, chlapać. To opowiadał mi człowiek jeden tam z sąsiedniej wsi. Także każdy jakieś tam przygody miał. Dobra, te zabiorę, a te zostawię w warsztacie. Także trzeba raczej od kosiarki z daleka się trzymać. Jeszcze na równym polu gdzieś tego, ale najgorsze jak miedze są gdzieś, to właśnie spod miedzy złapie, wie pan, bo jak to spod miedzy. Czy jakiś borsuk wyryje, czy... Zresztą teraz i na polu. Lis zrobi dziurę <clears throat> i lis wykopie kamyk, a kosiarka go złapie. Ale tu nie mam obcęgów, może tak dam radę. <clears throat> To się zwala, żeby nie brzęczało, to niepotrzebne. I przeszkadza wałkowi przekaźnika też w pracy, niepotrzebnie brzęczy. Och ty, jedna łajzo. Dobra. Jak tam czy nie trzeba dolać paliwa? Ech. Muszę zobaczyć wskaźnikiem. To jest wskaźnik, najlepszy pomiar. Tak, bo tak tam ciemno nie widać tam ile tam tego paliwa jest. Najlepszy pomiar. Do dna i do korka. I będziemy widzieć. O! Paliwa jest, proszę pana. Prawie pół zbiornika, jeżeli się nie mylę.
Tak, o. Tak o jest, pół zbiornika paliwa. Na te roboty to och, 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 och. Trzeba pamiętać o filtrze. Na te roboty to och, och, och. Ech. Tu jest, dobra. O kurczę. Pająk zrobił pajęczynę w ciągniku. O jak to jest natura jaka jest dobra. Pająk <laughs> zrobił. Złapałem się w pajęczynę. Ale nie mamy bolca tu. I nie wiem, gdzie on poszedł. Jak nie znajdziemy, to będziemy otwór wiercić. Bo coś tu mi nie pasuje. <clears throat> Po prostu to nie ten bolec, ale kto go wziął? I do czego? Zaraz poszukam. Ach, tu go syn wrzucił go tutaj. Dobra, zwracam honor. <clears throat> Dobra jest. Już jak jest ten, to dobra. To jest oryginalny od niego. Bo tam dość długi on jest, to nie pasowałoby na zabezpieczenie, zabezpieczyć. Trzeba odpalić, bo inaczej się nie założy tego.
Nie ma prądu.
Jest prąd, ale ja jestem odizolowany, mam suche sandały. Jest prąd, bydlaka by kopnęło.
Nie razi pana?
Nie, ja czuję puls, ale nie razi mnie. Ziemia jest sucha i mam sandały. Odizolowany jestem. O, teraz trzeba uważać, żeby nie stać się przewodnikiem. Dobra, jak wjadę, to go zaczepię, bo one wlazą, to niepotrzebnie będę przeszkadzać. Nawet bez folii, bo to jest tylko na chwilę. Pokosimy trochę i się wyjedzie. Nawet bez folii. Dobra. Żeby krowy nie weszły w czasie, bo będę przeszkadzać, leść. O, teraz mnie szczypie, bo gdzieś zielona trawa. I wystarczy, że pięta skarpetka do zielonej trawy i mnie szczypie w nogę. Co to znaczy izolacja? O, bocian przyleciał.
Dobrze kosi, dobrze, gładko kosi. Bo mi chodzi o to, żeby <clears throat> wziąć kosę ręczną <clears throat> w chacie, <clears throat> kurde, <clears throat> czymś się <clears throat> poklepać kosę po prostu i musiałbym tu krowy wpuścić i ukosić im zboża. Bo to, co rano im dałem, to zjadły i jeszcze one zjedzą. Co zechcą, to sobie z tego skoszonego wybiorą, to tam już nie ma problemu. Chodziło mi o to, żeby one tylko nie zadeptywały, bo później jakby zadeptały to, co stoi nieskoszone, to źle kosić później, no nie, a tak już jest czysto. To się zbierze później resztę. To dobra, objadę raz i zjeżdżamy. To chodzi i chodzi, zanim się zatrzyma. Zobaczyć, jak to zasuwa jeszcze. Ciężkie bębny. Tylko wałek się nie kręci, bo tu jest sprzęgło. To jest sprzęgło, które tylko zabiera w jednym kierunku, a jak już jest wolny bieg, że bębny gonią sobie na luzie, to <clears throat> Tutaj jest taki palec, który po prostu rozłącza. To jest sprzęgło tak zwane. Sprężyna i palec, który jak się daje obroty ściągnika przez wałek, to wtedy zabiera i daje napęd. Gałązka tak na pamiątkę. Dobra, idziemy. Te drzewo miałem ściąć zimą i nie ściąłem, nie było czasu. To krzywą wierzbę. Nawet pozwolenie na nie miałem, wypisane z gminy. Nic, ale to tej zimy zetnę, to głowy mi nie urwo w gminie chyba. <laughs> Myślę, że pozwolenie rok czasu działa. No wierzba stoi, nawet jest na zdjęciu sfilmowana, cholera. Nie było czasu. Nie było czasu, nie mogę patrzeć, jak ten chwast rośnie. Nie mogę patrzeć, wyrwać go dziada. No, trawa słabo odrasta, Boże, sucho. Przecież o idzie się coś trzeszczy pod nogami, no nie? I to mamy drugie koniczynka, gdzie niegdzie te koniczynka tam się trzyma, ale to już jest stara trawa. Tam jest wsiana nowa trawa, tam w te zboże. I tutaj te zboże, co rośnie, to na zimę po prostu po żniwach, koniec sierpnia, początek września, wsieję trawę po prostu też. Nawet wiarę zboże, które będzie jako osłona, ono w zimę wymarznie, a trawa będzie na wiosnę, będzie ładna trawa. Tak nieraz robiłem, żeby po prostu podgonić to, bo no co to mówić, przychodzą suche lata. Tak bardzo suche jak teraz, to <clears throat> jak trawa jest starsza, to szybko wypada. Jeszcze młode trawy to jakoś się trzymają. Stara trawa to ginie szybko. Okropnie sucho. Nieraz tam mówili, że tam kilkadziesiąt metrów na litr, na metr kwadratowy, a skąd tam? Pokropiło jak ksiądz kropidło i po deszczu. Drodzy internauci, serdecznie pozdrawiam Maćka Obucha, Kacpra Rogoza, Michała Zajączkowskiego, Szymona Zająca, Jakuba Golana, Dariusza Zębalę, Jacka Wolfa oraz Andrzeja Mazepusa i dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.